Przed wykonaniem płyty fundamentowej na uprzednio przygotowanym podłożu należy ułożyć odporną na obciążenie termoizolację. Można tu stosować wyłącznie płyty termoizolacyjne o odpowiednich parametrach mechanicznych, np. płyty z polistyrenu ekstrudowanego Austrotherm XPS Top 50 TB. Płyty Austrotherm XPS Top 50 TB składają się z kilku warstw cieńszych płyt polistyrenu, połączonych ze sobą metodą termiczną. Ta gruba na 300 mm płyta umożliwia wykonanie termoizolacji płyty fundamentowej w jednej warstwie. W miejscu, gdzie płyta izolacyjna będzie się łączyć z innym materiałem, np. z szalunkiem traconym, praca zaczyna się od ścięcia wyprofilowanej zakładki na krawędzi płyty. Do tego celu można użyć piły lub gilotyny do cięcia styropianu. Układanie płyt izolacyjnych Austrotherm XPS przebiega szybko i łatwo. Ta izolacja termiczna doskonale sprawdza się jako warstwa nośna pod płytę fundamentową. Płyty należy układać na mijankę, unikając krzyżowania się krawędzi sąsiadujących ze sobą płyt. Wyprofilowana krawędź tworząca zakładkę ułatwia ich dopasowanie. W warstwie termoizolacji można prowadzić wszelkie konieczne instalacje. Otwory na przewody należy wycinać bardzo dokładnie, a płytę izolacyjną XPS ostrożnie nakładać na uprzednio wycięte przepusty. Odpowiednio dopasowane elementy z wyciętego polistyrenu pozwalają ograniczyć powstały w tym miejscu mostek termiczny. Na termoizolacji rozkłada się odpowiednio dobraną folię, która pełni rolę warstwy poślizgowej.